Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna marka z tych, które są dostępne w promocji na Cocolicie, czyli tak jak ostatnio Wam obiecałam, Paese. Muszę powiedzieć, że mam w zasadzie cały makijaż, jak tak przejrzałam, wiecie, wszystko po kolei. To są rzeczy od podkładu aż po makijaż oczu, makijaż brwi. No nie mam tylko bazy z Paese i z tego, co widziałam na stronie Cocolicie, tam są jakieś bazy, ale na ten temat się wypowiedzieć nie umiem, bo chyba z Paese nigdy żadnej bazy nie miałam. W każdym razie, no startujemy od podkładu. Przysunęłam się i podkład, który ja posiadam, to jest coś takiego. To jest wersja rozświetlająca, dokładnie to się nazywa Lush Satin, witaminowy podkład rozświetlający. I już Wam czytam, co tutaj obiecuje producent. Aha, mój odcień to jest 30. Nie. I tak jak podaje tutaj producent, ten podkład jest dedykowany cerom suchym, normalnym, zmęczonym. Jeśli chodzi o krycie, to średnie. Może jeszcze takie dokładniejsze informacje. Podkład przeznaczony dla cery zmęczonej, pozbawionej blasku. Bogaty w składniki aktywne, ujednolica koloryt skóry, ożywia ją i pielęgnuje. Zawiera koktajl witamin, minerały i mikroelementy. Delikatnie rozjaśnia, zapewnia zdrowy i świeży wygląd. Polimery napinające optycznie wygładzają zmarszczki. Silikon wspomaga produkcję elastyny, która ujędrnia skórę. Składniki aktywne to ekstrakt z mango, papai i granatu, koktajl witamin A, C, E, P, P, grupa witamin B, luteina, lupeol, polimery napinające. A tak na marginesie, ponieważ podkład zawiera witaminę PP, to jest bardzo fajny i przyjazny dla cer naczynkowych. No i właściwie z tym wszystkim trzeba byłoby się zgodzić, bo rzeczywiście krycie ma średnie, jest bardzo przyjemny, dość gęstawy, już Wam pokazuję, o, nie spływa z dłoni. Mimo wszystko rozprowadza się bardzo, bardzo przyjemnie. No kolor oczywiście może być dla mnie teraz troszkę za jasny, ale... Dobra, jakoś to uratujemy. Kolor nie na ten letni moment, ale wiecie, chodzi o pokazanie, jak ten podkład wygląda na twarzy. Więc kolorem się nie przejmujemy, tylko zobaczcie, jakie on ma wykończenie. Jedna warstwa dla takich, powiedzmy, nieproblematycznych cer. Jedna warstwa to spokojniutko wystarczy. To, co ja tutaj mam na dłoni, bo to sobie nabieram, to jest aż nadto. Bardzo ładnie w ogóle ten podkład pachnie. Tak słodko-kwiatowo. Rozprowadziłam to, co miałam na dłoni. No i podkład wygląda tak. Po prostu taka ładna, zdrowa skóra. Bardzo ładnie się stapia ze skórą, także w zasadzie jest na niej niewidoczny, chociaż tak jak widzicie, krycie ma takie słuszne. Bardzo ładnie się zachowuje przez cały dzień i zwracam też Waszą uwagę na to, że to jest podkład rozświetlający, czyli jak ktoś chce jakiegoś, wiecie, ciężkiego zmatowienia, no to nie, bo to rozświetlenie, no już na mojej buzi w tej chwili to widać, prawda? Więc jak dla mnie podkład super, bardzo fajny, no i taki odżywczy, a jednocześnie lekki, o kryciu całkiem porządnym, więc jest to ten podkład, który z Paese mogę polecić. Kiedyś miałam też w takiej niskiej buteleczce, to był chyba jakiś taki kryjący, I tamten generalnie też się fajnie utrzymywał i w zasadzie ładnie na buzi wyglądał, tylko jak dla mnie był już za ciężki. Ten jest po prostu idealny. To jest jeden z tych podkładów, które lubię, które mogę nosić. Bardzo fajny jest również korektor. To też jest korektor rozświetlający. Mój odcień to jest dwójeczka. Te korektory z PAESE w ogóle są malutkie, malutkie. No może nie to, że jakieś malutkie, ale są mniejsze niż standardowe, bo na przykład już Wam mówię, o, taki Lasting Radiance i generalnie korektory to mają po 7 ml zazwyczaj, natomiast ten ma 6. Ale muszę Wam powiedzieć, że może nie jest to do końca głupie, no bo z drugiej strony macie korektor, który zużyjecie do końca. Na zużycie tego korektora jest pół roku, więc po prostu łatwiej troszkę, wiecie, zdążyć ze zużyciem. A właśnie, jeszcze taka rzecz, korektor ma pędzelek. Nie ma gąbeczki, tylko to jest taki pędzeleczek. No i zobaczcie, ta dwójka jest taka. Kolor korektora teraz jakoś tak pasuje. W sumie może ten podkład tak jakoś się zgrał ze skórą, że też jakoś nie razi jasnością, więc może będzie dobrze. Tak wygląda dwójka. Jak widzicie, też ma właściwości rozświetlające. Ja sobie może jeszcze troszeczkę dodam tutaj w kąciki oczu. O. O. Jeśli chcecie sobie dobudować troszkę krycia, to spokojnie można. On bardzo ładnie się nosi i nie zbiera Wam się w zmarszczkach. Przy czym ja to zawsze podkreślam, że utrwalam korektor i zaraz Wam też pokażę przecudowny, przecudowny puder pod oczy z PAESE, który w sumie odkryłam dość niedawno. To też nie jest jakiś mój kosmetyk, który miałabym bardzo, bardzo długo. Ale korektor, proszę bardzo. Bardzo fajny, leciutki. Podkreślam, że tu jest 6 ml, ale no, to też może być plus. No i teraz ten puder pod oczy. Jak widzicie, jest biały, ale on ma tę właściwość, że w przeciwieństwie do pudru tego z Wibo nie wybieli Wam tutaj, wiecie, obszaru pod okiem. Raczej mi się to nie zdarzyło. Nakładam go oczywiście raczej tak delikatnie i dokładam sobie. Jest biały. No ale tak jak mówię, zachowuje się bardzo fajnie i nie robi jakiejś takiej jasnej plamki, bo w wypadku tego korektora z Wibo, no to jak się tam za dużo dołoży, to macie tutaj taką, wiecie, białą, białą łatkę i trzeba to potem jakoś ratować. Tutaj tej opcji nie ma, także puder jest naprawdę fantastyczny i wydaje mi się, że też on trochę lżej pod okiem wygląda. Nie, co ja mówię, słuchajcie, jakie Wibo? Co ja tu patrzę? Kobo. Puder z Kobo, a nie z Wibo. <laughs> Przepraszam, chodzi o puder z Kobo. Też jest biały, tutaj mam nawet trochę wysypane. No ale ten z PAESE wydaje mi się taki właśnie lżejszy, nie wybiela, jest taki jak mgiełka, w sumie jakby go nie było. Także jakbym miała polecić, to właśnie chyba bardziej ten z PAESE, chociaż ten z Kobo jest świetny. I tylko po prostu trzeba go tak, wiecie, umieć nałożyć i bardzo fajnie się zachowuje pod okiem, jednakowoż ten w moim odczuciu jest delikatniejszy. Także to jest trzeci kosmetyk z PAESE, który spokojnie polecić mogę, bo jest świetny. Jeśli chodzi o puder, to tutaj mam taką starszą wersję pudru sypkiego, no i muszę powiedzieć, że To jest jeden z tych kosmetyków fajny, no generalnie utrzymuje się na buzi, raczej tam czegoś złego na twarzy nie robi, ale po prostu nie jest to jedna z tych rzeczy wow. Mój odcień to jest 03 i on teraz kolorystycznie powinien być dobry, bo w ogóle to jest dość ciemny. Zaraz Wam pokażę na wieczku. Zobaczcie, ta trójka wygląda tak. No taka intensywnie beżowa, tak bym powiedziała, więc teraz powinien być ok, bo na przykład zimą jest troszeczkę za ciemny. Ale akurat dobrze się złożyło. Podkład mam taki jasny, puder ciemniejszy, więc sprawę się uratuje. Na Cocolicie widziałam nowe jakieś takie wersje, jest puder HD, puder bambusowy i ryżowy i one mi się wydają interesujące, ale nie umiem powiedzieć, nie wiem, bo ich nie używałam, nie testowałam. No tak jak mówię, to jest mój jedyny puder z PAESE, właśnie ten sypki. No i to jest jakaś taka starsza edycja. Ok, no i buzia wygląda tak jednolicie. Nie jest już taka biała, wszystko się ładnie wyrównało. Ok, dzięki temu pudrowi. No to w sumie dzisiaj zaliczył plus, bo kolorystycznie uratował sprawę. Dobrze, i bronzer. Bronzer mam z takiej serii. To są bronzery cały czas dostępne i właśnie na stronie Cocolity też je widziałam. Mój się nazywa puder brązujący po prostu i mój odcień to jest 1M, chyba to jest M, jak medium, może tak. I wygląda to tak. O. On jest taki delikatny, zresztą zaraz zobaczycie. Krzywdy sobie raczej nim zrobić nie można. Generalnie bardzo przyjemny, dla bladziochów jak znalazł. No zobaczcie, kolor jest taki. Ładny, lekki, słoneczny kolor. No na pewno to nie jest taki bronzer hardcore, tylko właśnie coś delikatnego, subtelnego. Jak lubicie taki efekt, to bronzer Wam się na pewno spodoba. Bardzo miło się też rozprowadza, tak wiecie, blenduje z pudrem, z tym co macie na buzi. Raczej plam sobie nim nie porobicie. Także taki bardzo przyjemny kosmetyk. O, bardzo przyjemny w użytkowaniu, tak bym powiedziała. No a kolor to już trzeba sobie tam dobrać. Jest oczywiście kilka kolorów do wyboru. A i bronzer bardzo ładnie pachnie. Trochę mi przypomina zapachem bronzery z Physicians Formula, ale to nie jest dokładnie to samo. I bronzer daje taki efekt. Moim zdaniem bardzo fajny. Róże fajne, ładnie napigmentowane. Ja tutaj sobie przygotowałam dwa odcienie. One są w takich okrągłych pudełeczkach. Jeden mam jakąś taką starszą wersję, bo to pudełeczko jest trochę inne i to jest chyba nowsza, tak mi się wydaje. W każdym razie ten to jest 42, a to jest 51 i różnica między nimi jest następująca. 42 wygląda tak. Przepiękny taki różowo-malinowy róż, cudowny. On jest w zasadzie matowy, choć powiedziałabym, że to nie jest taki, wiecie, suchy mat, tylko troszkę satynowy mat. Bardzo piękny róż. Ta 42 jest niesamowity. No i 51. 51 jest bardziej taki pomarańczowy.
Brzoskwiniowy właściwie, albo morelowy, jak wolicie. O, no w każdym razie pod tym Wam zrobię, to będziecie mieli różnicę. Jest też troszeczkę delikatniejszy, jeśli chodzi o kolor. O, takie to są kolory dwa. Dawno nie używałam tego 51, czyli tego morelowego. Może tego właśnie użyję. Róże są bardzo, bardzo fajne. Napigmentowane całkiem słusznie. Trzeba raczej delikatnie nakładać. O, nie wiem, czy nie przegięłam, ale <laughs> przynajmniej kolor widzicie. To jest 51. Bardzo przyjemny. No i przecudowny, arcycudowny jest rozświetlacz, ale konkretnie w takim kwadratowym pudełeczku z takiej serii. Właściwie nie wiem, czy to była cała seria. Ja mam dokładnie ten i jest przepiękny. To jest Paese Artist z takim dopiskiem tutaj. Pudełko kwadratowe, więc bardzo charakterystycznie. I rozświetlacz niby malutki, niepozorny, ale popatrzcie. Zobaczcie. Powiedziałabym, że to jest kolor uniwersalny. Chyba na stronie tam Cocolity były 3 takie dostępne. Tak mi się wydaje. To jest odcień, który nazywa się Stardust. Tak, Stardust. Absolutnie przepiękny. Jak szukacie takiego uniwersalnego rozświetlacza, który będzie Wam dawał piękną taflę, takiego połysku całkiem porządnego i kolor, który w zasadzie do większości makijaży pasuje, to to jak najbardziej na tak. O, efekt mamy taki. I tak jak wszystkie poprzednie kosmetyki też się przepięknie rozciera, rozblendowuje, także kłopotu z nim nie ma żadnego. Troszkę na łuk Kupidyna go też dodam. To jest, wiecie, jeden z tych kosmetyków, mały, ale wariat. Zupełnie niepozorny jest ten rozświetlacz, taki, wiecie, taka cicha myszka. A o, daje taki błysk. To jest dokładnie ta seria. Zresztą nie mam żadnego innego rozświetlacza z PAESE. Być może są inne, może są takie w okrągłych pudełeczkach, ale nie wiem. Ten jest niesamowity. No i słuchajcie, brwi. Do brwi mam taki fajny tusz. Generalnie taki jest przyjemny ten kosmetyk też, ale dość dziwny. Już Wam pokazuję. To jest coś takiego, w ogóle, o, może tak, w całości. I to jest tusz do rzęs, ale bardzo taki specyficzny. Już Wam pokazuję. Jest zakończony taką szczoteczką jak tusz do rzęs. Tutaj się tę końcówkę przekręca i z pomiędzy tych ząbków wydobywa Wam się tusz, który ja nieraz sobie wcześniej używam kredki, a potem poprawiam tym tuszem, ale dzisiaj mogę nałożyć sam ten tusz. A w ogóle właśnie mój kolor to jest 02. O, zobaczcie, tutaj ten tusz teraz wyszedł. Nie wiem, czy go nie za dużo wycisnęłam. W każdym razie fajny ten kosmetyk jest, a też jakoś go tak dawno nie używałam. W sumie tak samo jak tej pomady z Hean. Muszę sobie do nich wrócić, bo one są całkiem przyjemne. Widzicie? Generalnie on tak koloryzuje brwi, troszkę je tam uzupełnia.
Można sobie wcześniej użyć kredki, ale to życie. Jak kto lubi, jak Wam się chce. Generalnie makijaż ma nam sprawiać przyjemność. Ja myślę, że dzisiaj sobie już tutaj żadną kredką nie będę uzupełniać nic, nie będę się niczym wspomagać, po prostu tak to sobie zostawię. Także bardzo przyjemna rzecz też, no muszę go sobie troszkę poużywać, muszę do niego wrócić, bo tak jakoś, wiecie, odszedł w zapomnienie, cały czas jakiś kredek używam. Teraz będę używać pomady z Heanu i tego żelu z PAESE. Bardzo przyjemne kosmetyki. Oki, no i teraz słuchajcie, bazy nie mam żadnej, no więc po prostu na powieki leci korektor. W tej roli też się bardzo fajnie sprawdza. Bardzo przyjemnie się w ogóle tym pędzelkiem tutaj, wiecie, na powieki nakłada, bo on jest taki, taki mięciutki. Powieki są przygotowane, no i teraz cienie z PAESE. Cienie z PAESE uwielbiam. Może nie mam jakiegoś dużego wyboru. Jak patrzyłam na stronę Cocolity, to tam jest taka paleta Honeywood, jakoś tak się nazywa i chyba ją sobie kupię. Natomiast to, co mam tutaj, to kilka przykładowych jedynek. Wybrałam cienie pojedyncze o różnych wykończeniach, żebyście zobaczyli, jak one wyglądają. I mam również taką paletę Vivid View, która wygląda tak. Już Wam pokazuję. O. Jest bardzo fajna, bo tu macie taką bazową czwóreczkę, natomiast tak jak się to zakryje, to macie o takie letnie kolory, więc jak dla mnie to ona jest podzielona na dwie takie części. Natomiast te jedynki, moim zdaniem jedynki z PAESE zasługują na uwagę. Tak jak powiedziałam, mam 4 wykończenia i szybko Wam machnę takie przykładowe swatche. To jest na przykład brokatowe wykończenie, to jest w ogóle brokatowy cień do powiek i akurat ten numer to jest 458, taka limonka, coś takiego. Zaraz zobaczycie. Bardzo ładny letni kolor. I taka moja uwaga, to się niby nazywa ta seria, to są cienie brokatowe, ale w moim odczuciu to nie jest taki typowo brokatowy cień, tylko raczej to jest taka intensywna perła, a w tej perełce są widoczne takie drobinki, o. No ale dobrze, nazywa się to cień brokatowy. Mam również przykłady takich neonowych kolorów, niesamowite są te kolory. Tu jest fiolet i to jest 650, już Wam pokazuję. W ogóle te maty neonowe są dosyć takie suche, ale są bardzo dobrze napigmentowane, zobaczcie. Zaraz mi się na pewno to będzie z ręki zsypywać, ale to jest taki, wiecie, kolor, kolor, widać go. No i ten żółty to jest 662. O, to było drugie wykończenie. Trzecie to jest po prostu, to jest seria perłowa, 435. Bardzo specyficzny kolor, wygląda tak, taki przybrudzony, liliowy, no coś takiego, zobaczcie. Liliowo-lawendowy, jakoś tak to wygląda. I perełki wyglądają tak. Perełki są dosyć intensywne, od razu powiem. Kolejna perełka to jest 426, takie stare złoto. O.
I jeszcze mam jedną 462, czyli brudna, taka ciemna zieleń. Zobaczcie, jakie to jest przepiękne są te cienie. Taka brudna zieleń, zobaczcie. Czyli tak, tu macie brokatową wersję, tu są te neonowe maty, tu są perełki i mam jeszcze jedno wykończenie i to są już cienie foliowe, to się nawet jakoś tak nazywa, Foil Effect. Jeśli chodzi o te foliowe kolory, to chciałam Wam pokazać tu jako przykłady cztery. Moim zdaniem są absolutnie, absolutnie przepiękne. Zobaczcie, pierwszy to jest zieleń, nazywa się Emerald. Emerald wygląda tak. O, tu akurat będzie dla kontrastu pod tymi, zobaczcie. Następny kolor to jest szafir, czyli taki piękny, głęboki niebieski. Popatrzcie. Niesamowite są te cienie i w ogóle mają przecudowną konsystencję. Aha, jeśli chodzi o konsystencję, to wszystkie te cztery wykończenia się od siebie różnią. Te neonowe, tak jak Wam wspomniałam, są takie dosyć suche, no bo to są takie w zasadzie jak sprasowane pigmenty. One pod palcami dają takie, wiecie, odczucie, są takie suche, ale jak przejdziecie palcem, no to macie taki bardzo intensywny pigment. Perełki są takie miękkie, ale najbardziej miękkie siłą rzeczy są te z efektem foliowym. Te brokatowe są takie, że jak dotykacie, to czuć takie drobinki, takie grudki pod palcami. Ta faktura jest taka nierówna, ale też bardzo przyjemne. Wszystkie się pięknie rozprowadzają, wszystkie się cudnie utrzymują. Także cienie z PAESE, słuchajcie, majstersztyk. Kolejny kolor, ten taki foliowy, to jest diament, czyli takie sreberko żywe. Zobaczcie. O. W diamencie w ogóle są zatopione takie kryształki błyszczące. Przepiękny jest ten kolor. Może jeszcze Wam dołożę, tak żeby było bardziej widać. Zobaczcie. Niesamowite są. I mam jeszcze taki przepiękny, głęboki, ciemny. I on się chyba nazywa Onyx. Tak, Onyx. Onyx jest kolorem po prostu unikatowym. Coś pięknego. Zobaczcie, to jest czerń z zatopionymi w niej srebrnymi i takimi jakby granatowymi drobinkami. Przepięknie się to mieni i już Wam pokazuję. Onyx. Jeden z piękniejszych cieni, jeśli chodzi o takie ciemne wykończenie błyszczące, jakie w ogóle mam. Zobaczcie. Tak wygląda onyx. No i w ogóle, wiecie, bardzo miło się je nakłada. Są, no, jak masło. Popatrzcie.
A jeśli chodzi o paletkę Vivid View, to większość cieni w niej to są maty. Bardzo ładne maty, też fajnie napigmentowane. Wydaje mi się, że koral jest chyba błyszczący, ale nie pamiętam. Wiecie co? Po prostu też zrobię Wam swatche tak na szybko. Zacznę może od tej takiej bazowej czwóreczki, czyli jasny beż, taki nudziak, czerń i kakaowy, taki ciemny brąz. Zobaczcie, to jest bazowa czwórka. W zasadzie macie tę paletę i możecie robić różne makijaże. To jest paleta od A do Z tak zwana, czyli uniwersalna, taka pełna, no bo macie od jasnych matów coś na rozcieranie, bardzo ładną czerń. Gdzie to nakładać? Może tutaj. Cielisty jak to cielisty, średnio widoczny. Ten kakaowy myślę, że będziecie widzieć, chociaż on jest może taki mniej jeszcze widoczny niż to, natomiast różni się kolorystycznie od mojej skóry. Tutaj macie czerń. Nie chcę wjechać na te, wiecie, na te jedynki, dlatego takie delikatne te swatche robię. Teraz te kolorki, zacznę może tutaj od tych trzech. Czyli mamy tak, Sea, no więc ten turkus, lemon, cytrynka i juice, czyli pomarańczowy. Zobaczcie. No i teraz te trzy, czyli koral. Wydaje mi się, że koral jest błyszczący, albo taki satynowy. Nie, taki satynowy jest, ale raczej idący w stronę matu. Liliowy, neonowy i blue sky, czyli taka jagódka. No zobaczcie, coś takiego. No i czy macie pytania? Tu mamy kolory z paletki Vivid, te takie bardziej, bardziej kolorowe. No i bazową czwóreczkę. Uważam, że paleta przecudowna, bardzo fajnie przemyślana. Tak? Pod łuk brwiowy i na załamanie nakładam ten najjaśniejszy, czyli First Step. No, nawet się tak logicznie nazywa. Czyli First Step ląduje na załamaniu. Ten korektor mi się tu zebrał, muszę go rozpracować. Na załamaniu i pod łukiem brwiowym. Na górną powiekę nałożę ten liliowy. Zobaczcie, jaki to jest pigment. O. No, popatrzcie. Na zewnętrzny kącik dołożę tej neonowej jedynki, tego fioletu, czyli 650. Użyję tego samego pędzelka. Na wewnętrzną część górnej powieki lecimy z cytrynką, czyli z tym żółtym z paletki. O. Zobaczcie, jak to jest fajnie napigmentowane. Naprawdę przecudowne są te cienie. Bardzo fajnie się ze sobą rozcierają, ale to zaraz zobaczycie. Na razie tylko dokładam te kolory. No i teraz zobaczcie, jak się rozciera żółć z fioletem. Zero problemu. Kilka ruchów pędzelkiem i macie bardzo ładnie połączone kolory.
Na dolną powiekę nałożę Blue Sky, czyli tę jagódkę. Jagódka wygląda tak, przypominam, też jest przepiękna. A, właśnie taka uwaga, to może być istotne. Te cienie matowe są dosyć takie sypkie, takie kruche, więc przy niektórych w sumie trzeba pamiętać o otrzepywaniu pędzelka, żeby sobie nie opruszyć buzi, jeśli już macie makijaż twarzy. No ale moim zdaniem to nie jest jakiś, wiecie, wow problem, tylko mówię o tym, że tak jest. No ale to jest związane z konsystencją cieni, z tym, jaki to jest typ cienia, no bo jednak są to maty o intensywnej pigmentacji, no to jedno z drugim ma zdecydowany związek. Przy cieniach tych foliowych, perłowych nie ma takiego problemu, no bo jest to po prostu inny typ cienia i w związku z tym ma inną konsystencję. Z tą jagódką wyjeżdżam sobie, tak jak widzicie, też na górną powiekę, ponad załamanie i tak sobie wyciągam. Górę sobie rozetrę tym beżem. Na dolną powiekę również dołożę tego liliowego, tak troszeczkę na centralną część. Połączę sobie tutaj z tym jagodowym. A na dolną powiekę, na tę nieumalowaną część poleci ten perłowy, nie, brokatowy 458. Nałożę go też tak wstępnie na wewnętrzny kącik, ale potem jeszcze tutaj coś dodam. A na zewnętrzny kącik, na linię rzęs, no i generalnie tak dla wzmocnienia, paletę już odłożę i muszę nałożyć onyks. Naprawdę, przepiękny jest ten cień. Pięknie wygląda w tej roli, właśnie jak chcecie przyciemnić sobie tutaj zewnętrzny kącik. Przecudownie wygląda, jeśli chcecie nim zrobić smoki. Pięknie, naprawdę. Daje taki bardzo ładny połysk. No tak jak na załączonym obrazku. Także jest to jeden z tych cieni, które po prostu trzeba wypróbować. Jak szukacie czegoś eleganckiego, pięknego, nie do końca czarnego, o fajnym połysku, to proponuję Wam kupić tę jedyneczkę z Paese. No i słuchajcie, jak szaleć, to szaleć. Na wewnętrzny kącik jeszcze tak bonusowo i podług brwiowy poleci diament, a jakże, czyli ten. Te cienie w ogóle mają to do siebie, mówię o cieniach foliowych, że można nakładać i palcem, i pędzelkiem, i tu. Wydaje mi się, że bardziej widowiskowy efekt macie wtedy, jak nakładacie palcem. No i podług brwiowy. Ok, ponieważ nie mam tuszu ani kredki żadnej z PAESE, to sobie dokończę makijaż i zaraz Wam pokażę dwa rodzaje pomadek, dwie serie pomadek, które moim zdaniem są fajne. No i jestem, makijaż oczu prezentuje się tak.
I przechodzimy do tych dwóch serii pomadek, o których Wam wspomniałam. Pierwsza, starsza zdecydowanie, to jest seria w czarnych oprawkach, taka powiedziałabym klasyczna, jeśli chodzi o estetykę Paese w ogóle. Ten kolor to jest Intense Pink, tak, coś tam z pink było. To jest kolor taki satynowo-matowy, czym no moim zdaniem to jest bardziej mat, ale zobaczcie, o, to jest coś takiego. Przepiękny kolor. Właśnie coś na pograniczu matu i satyny. Bardzo ładnie na ustach się utrzymują w ogóle te pomadki. I te, i te nowsze. A te nowsze to Tadam, taka seria. W takich brudno-gołębich oprawkach. I tutaj mam kolor klasyczny, to jest 15, tak, i to się nazywa Classy, o właśnie. To jest taki typowy nudziak, tu Wam zrobię pod spodem, o podobnym wykończeniu, przy czym ten nudziak jest bardziej w stronę matu idący, to jest bardziej takie z lekkim, leciutkim, leciutkim połyskiem. W sumie przy takich kolorach jak mam na powiekach, ten też by pasował, ale ja w takiej sytuacji wolę coś spokojniejszego, więc użyję tego koloru, a więc pomadki z tej nowej serii. One są bardzo kremowe. W ogóle kiedyś, nie wiem, ze 2 lata temu miałam pomadki płynne z Paese i to były jedne, naprawdę jedne z nielicznych pomadek płynnych, które mi się podobały, które były przyjemne na ustach. Nie pamiętam, jak się ta seria nazywała, coś chyba Silky Matte. Na stronie Cocolity jakieś pomadki płynne też są dostępne, no ale generalnie ja, ponieważ jestem miłośniczką takich szminek w sztyfcie, to takie Wam polecam. Po prostu najzwyczajniej w świecie, najprzyjemniej mi się je nosi. 15. W sumie taka uniwersalna. Do kolorowych makijaży, do dziennych jak najbardziej. Kolor taki, wiecie, do wszystkiego, jak Coffee Cup z Heanu. Mniej więcej. Okej. Tak wygląda makijaż wykonany kosmetykami marki Paese. Mam nadzieję, że do czegoś Was zachęciłam. Tak jak mówię, mnie się podoba zdecydowana większość tych kosmetyków, no ale to już co kto lubi, co się komu podoba. Jeszcze Wam zwrócę uwagę na jedną rzecz. Jak nakładałam podkład, to Wam mówiłam, że to jest rzeczywiście podkład rozświetlający i że nie ma co marzyć o tym, żeby on dał Wam matowe wykończenie. No i teraz popatrzcie na moją buzię. No tu, gdzie mam rozświetlacz, no to mam rozświetlacz, ale teraz zobaczcie tutaj. Czoło, widzicie to? Broda. Ta skóra jest taka lśniąca. Także jeśli nie lubicie takiego wykończenia, no to nie ma sensu kupować tego podkładu, bo Wam się efekt zwyczajnie nie spodoba. Także podkład jest rozświetlający, naprawdę rozświetlający. Nie ma absolutnie żadnych drobin w sobie, jeśli o to chodzi, bo na przykład podkład z Rimmela ma w sobie takie delikatne drobinki, ten nie, a na skórze daje taki efekt, więc podkreślam, nie jest to podkład matujący, żeby ktoś nieopatrznie nie kupił i potem nie byłby zadowolony.
Ok, mam nadzieję, że makijaż marką Paese Wam się spodoba. Powiedzcie, napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jak Wam się spodobały te jedynki, czy też może gdzieś macie takie, też gdzieś Wam się jakieś takie uzbierały i czy je lubicie, czy nie. Co sądzicie o tej marce? Mam nadzieję, że jeśli Wam się coś spodobało, to sobie w tych promocjach upolujecie. Tak na marginesie kręcę dzisiaj drugi film z tych obiecanych, czyli Hean Paese i Golden Rose mi jeszcze zostało. I słuchajcie, nie wiem, jak się wyrobię z edycją, ja się postaram i nawet jak mi wyjdzie, że w środę do południa rano opublikuję ten Golden Rose, to jeszcze coś tam zdążycie sobie kupić ewentualnie. Postaram się, ale nie wiem naprawdę, czy zdążę. Okej, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Wierzę, że widzimy się w kolejnym i mówię Wam już dzisiaj papa, buziaki, na razie.